To jeszcze Wam troszeczkę pokażę, jak wygląda woliera dla kotów, czyli to miejsce, gdzie przebywają kituchy. No ale
I tu trzeba już uważać, bo one bacznie obserwują, jak mogą uciec. Zapraszam. O właśnie.
zobaczcie, jaki piękny kot.
Chodź.
Ok.
Chodź, dziadu.
Możemy wejść do środka, zerknąć na klik?
Jasne, tak.
Tak. Słuchajcie, patrzcie, zaraz wyjdą.
Wchodzimy, wchodzimy, bo nam wszystkie wyjdą. Mnichu, wracaj do domu.
Muszę Wam powiedzieć jedną rzecz, że mimo że tutaj tych kotów trochę jest,
Już, mnichu, chodź.
to naprawdę tutaj ładnie pachnie. Można by powiedzieć, że o, proszę bardzo, są kuwetki. Przepięknie, miejsce. No ja powiem szczerze, że moje koty jakby miały taką wolierę, ile tutaj miejsca do wspinania się, do chodzenia. Jak te kociaki się wszystkie odnajdują tutaj razem?
No, czasami Mnichu jest tutaj rządzącym absolutnie i Rudas.
O, ociera się ode mnie, otarł się o mnie.
Oni tu wiodą prym. Także to tak, jest kilka takich egzemplarzy. Ale mamy jeszcze plażę, więc jest trochę przestrzeni, że te, które są słabsze emocjonalnie, mogą